Mgiełka zapachowa od... To się nazywa jaka firma? Wiem, że to jest wyprodukowane przez Victoria's Secret. O, tutaj jest napisane. Victoria's Secret Beauty. Za ile kosztowała? Ile kosztowała ta mgiełka? 55 zł.
75.
75. 200. Co? A no tak, dobra. 250 ml. Wild Cherry to jest nazwa firmy, czy to jest po prostu...
Nazwa zapachu.
Bo pod spodem jest napisane właśnie, co jest. Ciemna czereśnia, czy ciemna wiśnia?
Wiśnia.
I pink honey, czyli różowy miód. Nie znam takiego miodu. To jest po prostu jakaś ściema. Ale powąchamy.
Czerwony miód.
Jest według mnie taki trochę syntetyczny. Nie jest zła, ale tylko dla osób, które lubią słodkie zapachy. Jak lubisz zapach wiśni i miodu, to będzie odpowiedni dla ciebie. Ale są jeszcze inne fajne rześkie zapachy. Ten nie jest zły, ale ujdzie, ale tam wiecie. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję.